Cześć, z tej strony Domin i dzisiaj sobie zagramy w Ridera. Odblokowałem już nowe auto sobie. Powiem wam, że ta gra jest nawet spoko. Już grałem raz tą grę, tylko dzisiaj dopiero pierwszy raz. Dzisiaj dopiero zainstalowałem ją, żeby nagrać dla was odcinek, ale naprawdę polecam ją, ona jest bardzo fajna. I słuchajcie, napiszcie mi w komentarzach, czy mam dalej grać w tą grę, czy na przykład w Brawl Stars, czy w jakieś inne gry. Napiszcie w komentarzach, w jakie, albo czy mam dalej grać. No i zobaczymy, czy nagram inne gry, czy nie. Spróbuję wbić 100, bo mój rekord to jest 200. Więc spróbuję wbić no 230. Zobaczę, czy mi się uda. Myślę, że się uda, nie? Nie jestem pewny, ale możliwe. Nie wiem sam. Oj, oj, słabo coś tu poszło teraz. Ej, ej. Dobra, na razie leci dobrze. Będziemy mieli 20 potem. Oj, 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 nie trafiłem. Źle. Ale wezmę... O. Dobra, otwórz. Odebrałem. Dwa. A tu mam dwa nowe. A i pokażę wam, że możecie dostać jedno auto za darmo. Czyli na Facebooka wchodzicie jakby. Wchodzicie, bierzecie, wychodzicie z tego szybciutko. Oj. Nie chcę coś wyjść. Usuwacie tą stronę, wchodzicie na grę i macie nowe auto. Więc fajnie jest. Dobra. Coś tu się zacięło. Dobra, lecimy. Dobra, jest 10. Dobra, mamy 20.
Plus 4. No i jest 30 już wbite. Ło. I 3, 2, 1 i let's go. Oj, oj, tutaj. Tu muszę uważać. O, to jest nawet fajne i to jest proste. Powiem tyle, że jest proste to nawet. Dobra. Jest 60. I będzie 80? Jest. AB. <laughs> Nie 80, tylko 70, ale wypiliśmy. O, to jest nawet ciężkie. O, i udało się. O nie! Chwyciło mnie to. Ale myślałem, że mnie nie chwyci i chwyciło. Kurde. No nie podoba mi się to, a tak już bym mógł mieć bardzo duży level. Dobra, zmieniło się na inne auto. Ja lubię właśnie takie inne plansze, na przykład, że jak teraz, że mam na przykład takie do skakania, a nie, że na przykład jakaś sikiera leci, coś takiego. O. I teraz rozpędzam się 100 na godzinę. No <laughs> i nie udało się. Nie no, muszę teraz na tym odcinku wbić 100 punktów. Wbiję, będzie dobrze, no jak nie, no. Trochę to będę słaby w tę grę. Coś formy chyba nie ma. <laughs> Bo ja wcześniej grałem w to na wakacje, to wtedy wbijam tam 200, a teraz to no nie ledwo co wbijam. A słuchajcie, może dzisiaj odcinek albo w piątek wleci aktualizacja z Brawl Stars. Pokażę wam nową postać, jak wygląda. No i wszystko. Pokażę wam, jak to będzie wyglądać.
Oj nie, zginęłem. Ojej, nie zginąłem. A teraz zginąłem, aj. Dobra, więc kończymy ten odcinek. Słuchajcie, zasubskrybujcie mój kanał, zalajkujcie i na razie!